Dąbskie Wieczory Filmowe to prawdziwa gratka dla fanów polskiego, jak i zagranicznego kina. Skrupulatnie wybierany repertuar, oprawa muzyczna, do tego plaża i wielkie telebimy. Takie atrakcje zostały przygotowane dla szczecinian już na najbliższy weekend.
Ja osobiście, ale myślę, że, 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 że moi koledzy w urzędzie, pan prezydent, wszyscy cenią determinację, a tej niewątpliwie pani dyrektor, Miejskiemu Ośrodkowi Kultury i, i, i organizatorom tej imprezy odmówić nie wolno, nie można. To znaczy, to jest przedsięwzięcie, w którym widać pasję, to jest przedsięwzięcie, w którym widać jakąś wizję jego rozwijania.
W programie tegorocznej edycji znajdą się między innymi filmy pełnometrażowe Wygrany w reżyserii Wiesława Saniewskiego, Niezawodny system w reżyserii Izabeli Szylko. Oprócz tego będą wyświetlane różnego rodzaju animacje, dokumenty i reportaże.
Wydarzeniem chyba najważniejszym tej części programu jest, jest taka połączona relacja z wyprawy, pierwszej kobiecej wyprawy w Himalaje, która niestety zakończyła się w dwa tysiące jedenastym roku tragicznie. Szczecinianka Bernadetta Szczepańska dla przyjaciół Betty nie wróciła z Himalajów, zginęła, zmarła tam śmiercią tragiczną. O tej naszej wielkiej himalaistce opowiadać będą osoby, które miały do nią do czynienia, które były na tej wyprawie. Obejrzymy między innymi reportaż, który jest takim, taką formą eseju fotograficznego z tamtej wyprawy.
Główny ekran zostanie wystawiony nad jeziorem Dąbie na plaży miejskiej przy ulicy Żaglowej jeden. Kino pod chmurką ma zachęcić do spędzenia czasu nad wodą i odpoczynku. Do tego nie zabraknie rozrywki w postaci koncertów.
A to będzie przeplatane wszystko koncertem zespołu góralskiego, który się nazywa sympatycznie i który powinien Państwu, Państwu się spodobać. To jest Tekla Klebetnica. Urokliwy góralski dźwięk zabrzmi nad naszym jeziorem. Oni naprawdę grają góralskie melodie, to nie są żadne golce orkiestry ani inne tego typu podróbki.
Organizatorem przedsięwzięcia jest Miejski Ośrodek Kultury w Szczecinie, a dzięki wsparciu miasta i innym sponsorom impreza wpisała się na stałe w kalendarz imprez kulturalnych w Szczecinie.